Jo, cześć, witajcie widzowie, witam was najserdeczniej na kolejnym odcineczku.
Bzyku, ale czemu to nagrywasz?
Słuchaj, bo ja muszę coś ci powiedzieć i widzom też sobie muszę powiedzieć.
Ale znowu z Yetim chcesz gadać.
Nie, nie, ale posłuchaj mnie, bo to jest dobry pomysł.
Ty z nim cały czas chcesz gadać. Może ożeń się z nim!
<laughs> Nie! Co ty mówisz? Poczekaj, słuchajcie widzowie, musimy sprawdzić, co jest u niego, ponieważ na odcinku u Paliona...
Ale sprawdzaliśmy, nasikał tam.
No jasne, ale wiesz, o co chodzi.
Nie, idziesz sam.
No nie, co ty robisz? Czekaj, Palion! Nie! Palion!
Idź sam do tego domku.
Palion! <laughs> Widzowie, zostaliśmy sami! Ja rozumiem, że to nie jest dobry pomysł i faktycznie może się coś stać, ale przecież Yeti jest dobry, nic mu się nie stanie, musimy sprawdzić, co się, słuchajcie, stanie, bo on jest tutaj zamknięty. Wy widzowie, zostawcie łapeczkę i subskrypcję obowiązkowo, bo my tam idziemy, on tam jest. Ja go widzę przez tą szybę, tylko ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby otwierać mu drzwi. On może być bardzo, ale to bardzo agresywny, ale to nie ma znaczenia. Otworzymy tak spokojnie, uwaga, halo, Yeti, jesteś tutaj? Uwaga, ej, co jest? Czemu jest taki... Czekajcie, on się patrzy tyłem? Zaraz, co jest? Yeti, siemanko, co tam u ciebie? <laughs> Haha, wszystko w porządku, co? Nie, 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 nie rób tego! Nie rób tego, co ty odwalasz? Co ty robisz, Yeti? Uspokój się, uspokój się, nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie! Pomocy, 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 pomocy! O nie, o nie, widzowie, co on odwala? Co on robi? Nie, szybko, szybko, on zmienił drogę! O, o nie, o nie, o nie, o nie, o ty, on jest taki mądry, wydaje się, że jest lepszy. Yeti, stój tu, miałeś tam iść, miałeś się tam schować u siebie, a ty, nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, nie, nie, nie dotykaj mnie, nie, zostaw mnie, widzowie, szybko! My musimy gdzieś uciekać, ja nie wiem, w którą stronę, gdzie możemy uciec, nie, pomocy! To był zły pomysł, to był mega zły pomysł, co ja mam zrobić? Pomocy, szybko uciekam! O matko, widzowie, co to było? Czy wy to widzieliście? Yeti mnie po prostu gonił w prawdziwym życiu. Czego on ode mnie chciał? Ja cię kręcę, nie wiem widzowie, ale słuchajcie, muszę to powiedzieć teraz Palionowi. Serio, tego jest za dużo. Ten Yeti się staje jakiś agresywny. Palion, jesteś tutaj? Siemka, cześć! Ej, słuchaj, nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało? Co się stało?
Nie uwierzysz, co się stało w prawdziwym życiu.
Czemu kazałeś mi wyjść stąd?
Nie, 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 słuchaj, ja ci chcę powiedzieć, bo to jest naprawdę mega, to mega ważna sprawa. Ja normalnie, wiesz, że poszedłem do Yetiego, nie?
Dobra, mów, ale tutaj.
Sprawdzić, co tam u niego, nie? Ty powiedziałeś, że to jest zły pomysł.
No, no.
I ja ci powiem jedną rzecz, słuchaj, on mnie zaatakował. Serio, on mnie normalnie wziął i mnie próbował gonić w prawdziwym życiu.
Nie. <chuckles> Co ty gadasz?
Naprawdę. Ja nie wiem, tego jest za dużo.
Ale zrobił ci coś?
Co? Jeszcze raz?
Zrobił ci coś?
Nie, na szczęście nie, na szczęście mu uciekłem, ale słuchaj, ja nie mogę, gdyby on mi coś zrobił, to się mogło tak źle skończyć.
A czemu nie mówisz, to bym ci pomógł przecież.
No ja wiem, ale wiesz, ty już poszedłeś, nie chciałem ci po prostu zawracać głowy, dlatego teraz, słuchaj, wiesz co zrobimy? Pójdę do Yetiego, albo może razem pójdziemy, co? Do Yetiego, czy to jest zły pomysł?
Gdzie? No nie będę do niego szedł.
Co, ty też nie chcesz do niego iść tutaj w Minecrafcie? No w sumie dobra, wiesz co, to jest sprawa pomiędzy mną a Yetim, a nie pomiędzy tobą, więc dobra.
Ale to jest zły pomysł, Bzyku.
Dlaczego? Nie no, wiem, że tak mówiłeś też wcześniej, ale słuchaj, nie no, ja muszę to zrobić. Jeżeli ja tego nie zrobię, to po prostu, no nie pozwolę sobie spojrzeć sobie w oczy, w lustro czy coś takiego. Muszę porozmawiać z Yetim.
Ale dobra, okej, ale ja nie biorę za to odpowiedzialności.
No. Dobra, dobra, spoko, spoko, spoko. Nie martw się, cokolwiek byś zrobił.
Nie wiem, rób co chcesz, ja zostaję z moimi wieśniakami.
Dobra, dobra, spoko, spoko, spoko. Ja idę do Yetiego, ty się tutaj nie przejmuj. Jakby coś się stało, to ja do ciebie tutaj przyjdę, ale nic się nie stanie. Nie no, spoko, spoko. Trzymaj się w każdym razie.
A na pewno.
Na pewno, na pewno, spokojnie, nie musisz nic tutaj robić. Nie martw się o mnie, cześć!
Trudno, no.
Lecę do Yetiego! Dobra, widzowie, jedziemy teraz do Yetiego. Po prostu musimy się go zapytać, dlaczego on mnie gonił przez całe podwórko Paliona. To jest naprawdę mega, to mega, nie, że tak powiem, niepokojące i ja muszę to sprawdzić. Yeti, słuchajcie, jest w swojej, że tak powiem, jaskini. My go ostatnio, widzowie, śledziliśmy, ten Yeti, on, powiem wam szczerze, no nie wiedziałem, że on jest aż taki nieprzyjazny. Wydawał się serio, no w miarę dobry, ale jednak okazuje się, że on chyba faktycznie coś kombinuje. On ma chyba jakiś inny cel. Wiecie, no my musimy tutaj niestety tego złapać, żeby, że tak powiem, no wejść na palionowo, żeby palion mógł znowu normalnie wchodzić na palionowo, ale teraz to czy on przypadkiem nie ma czegoś w rękawie, jakiegoś asa? Myślę, że on coś po prostu ukrywa i teraz słuchajcie, jak tylko my do niego przyjdziemy, co on będzie chciał? Czy on, widzowie, też mnie będzie chciał rozwalić, jak w prawdziwym życiu? Może najpierw zobaczmy tak na F5. Ej, czy on mnie widział? On się patrzy tutaj w stronę jaskini. Dobra, ja się teraz na niego patrzę. Chodzi sobie tutaj po tej całej jaskini. Nie, no chyba on jest przyjazny, co? Chyba nie jest taki jak w prawdziwym życiu. Mam taką nadzieję. Dobra, uwaga, idziemy sobie. Dobra, na pewno idziemy tam. Nie wiem, widzowie, ja się cały czas boję, słuchajcie, nie macie pojęcia, co ja przeżywałem w domu Paliona w prawdziwym życiu, więc czekajcie, o nie, ej, on wychodzi. On wychodzi! On mnie zaraz zobaczy. Dobra, czekajcie, może się tak zapytamy, dobra. <clears throat> Yeti! Siemanko! Cześć, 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 cześć.
Ty głupi bzyku walony!
Co ty robisz? Ej, co ty? Ej, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie! Wow, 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 wow!
Chodź tu!
Czekaj, stój, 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 stój! Czy ty masz siekierę? Ej, czemu ty masz siekierę?
Nie będę...
Co jest, co jest, co jest? Ej!
Wracaj tu!
Ej! Nie, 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 chwila, chwila, ej, może porozmawiamy?
Wracaj!
Ała, ała, może porozmawiamy.
Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co ty chcesz?
No, nie no, co ty chcesz, słuchaj, czemu ty mnie goniłeś? Powiedz mi, co?
Zdejmuj zbroję!
Ała, wow, wow, nie ma szans, tak, ty, jakby ja bym zdjął zbroję, to byś mnie zabił na hita.
Ty walony bzyku, nie pokazuj mi się na oczy.
Nie, czemu, co ty robisz?
Gdzie ty? Chodź tu. Chodź tu.
Nie, stop, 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 nie bij mnie. Ej, czy ty byś mnie też tak uderzał w prawdziwym życiu?
Muszę sobie zjeść.
Co ty robiłeś? Co to miało być za gonitwa? Ej, Yeti, musisz mi to wytłumaczyć, nie? Bo naprawdę...
Jaka gonitwa? Musiałem cię pobić.
No jak to pobić? O czym ty mówisz? Nie, stój, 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 czekaj, ty zaraz musisz wlecieć do więzienia. A, nie mogę wejść! Szybko, idź tu, idź tu, uciekam, uciekam, uciekam. Jak to pobić? Nie, nie ma...
Otwórz to!
Nie, nie, nie! Uciekam! Zostaw mnie!
Zaraz wlecisz do tej lawy, ty głupi bzyku. Naprawdę, pożałujesz tego wszystkiego, co zrobiłeś.
Zostaw mnie! Ała, ała, ała! Szybko, szybko, szybko! Za co? Co ja zrobiłem?
Ej!
Yeti, co ty...
Gdzie ty?
No co to miało być? Nie, Yeti, nie bij mnie, dobra, nie, ja się stąd będę gonić, ja muszę tutaj się dowiedzieć, czego ty ode mnie chcesz, dlaczego ja po prostu ci otworzyłem drzwi i ty na mnie po prostu szarżowałeś z atakiem.
Chodź tu.
Ja musiałem uciekać, gdyby nie tam.
Musiałem to zrobić.
No tak, musiałeś, na pewno ty dużo rzeczy musiałeś zrobić, ale wydaje mi się, że to było akurat niepotrzebne. Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie, nie idź tutaj, nie idź tutaj, nie idź tutaj, nie idź tutaj. A, nie mam bloków! Nie mam bloków, nie mam bloków żadnych, no widzowie, to był zły pomysł. Dobra, słuchaj, a może, czekaj, czekaj, co? Ja wiem, co ci nie pasowało. Mięso ci nie pasowało, pewnie było niedobre, co? Ała! Niedobre było, co?
Ty jesteś niedobry.
Co?
Ty głupi bzyku, czemu ty mi się w ogóle pokazujesz?
Ja jestem niedobry! Ty jesteś niedobry, zostaw mnie! Nie, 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 widzowie, musimy uciekać przed tym Yetim. Przecież on jest jakiś, ja nie wiem, co mu się dzieje. Przecież on wczoraj taki nie był, słuchajcie. On wczoraj się nas bał, a teraz jaki on jest pewny siebie. Czy może coś mu powiedział hejter? Czy może on jednak faktycznie z tym hejterem jakoś współpracuje? To jest niemożliwe. Przecież on cały czas był zamknięty w domu Paliona. To widzowie, wydaje mi się akurat bardzo, to bardzo niemożliwe. Może, słuchajcie, co się mogło takiego stać? Może on wypił jakąś miksturę, albo on po prostu, nie wiem, no zjadł to mięso, które my mu daliśmy i nie wiem, jest jakiś teraz taki właśnie mega, ale to mega, no nie wiem, jakiś nie swój, nie jakiś, to nie jest Yeti, to nie jest Yeti, którego my znamy. Dobra, wiecie, co my musimy zobaczyć? Ja muszę sprawdzić tutaj w tym miejscu, czy przypadkiem on nie ma coś poukrywanego w jego jaskini, bo może on szykuje jakiś plan na Paliona, może on tak naprawdę wie, widzowie, o całym naszym planie. Czekajcie, czy jest coś tutaj, co? Nie, tutaj są jakieś śmieci, może pod łóżkiem coś jest tutaj, dobra, pod łóżkiem też tutaj niczego nie widzę, a może właśnie te żelazne tutaj drzwi, nie, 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 ej, wow, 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 nie, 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 nie dotykaj mnie, nie, zamknąłem się, ała, w pajęczynie, nie, zostaw mnie, Yeti, przepraszam, dobra, co, o co ci chodzi, co ty ode mnie chcesz, słuchaj, przestań mnie bić, przestań mnie, ej, dobra, gdzie ty jesteś, przestań mnie bić, przestań mnie śledzić, przestań mnie atakować, rozumiesz to, wyłącz tą siekierę, oddawaj tą siekierę, już, no, koniec, ej, czekaj, nie, najpierw, wiesz co?
A może zaraz dostaniesz czapę, ty walony! O ty! Ała! Co ty chcesz? Ty mi oddawaj wszystkie swoje itemy!
<laughs> Tak, dobra, na pewno, dobra, o, czekaj, czekaj, może czekaj, dojdziemy do jakiegoś konsensusu, do jakiejś zgody, dawaj, dojdziemy do zgody, poczekaj, zdejmij całą zbroję najpierw, co?
Nigdy.
Ja też zdejmuję, co? O co ty na to? To jest dobry pomysł, a? Pa.
Zdejmuj.
No pa, no zdejmuję, no zdjąłem zbroję i co? O, dobra, gadamy, gadamy, gadamy. To teraz może, słuchaj, Yeti, żeby było sprawiedliwie, to wyrzućmy nasze miecze, co ty na to? O.
Nie mam miecza.
<laughs> No to siekiery, ale ja też nie mam siekiery, to ja miecz, ty siekierę, dobra?
Nie.
No, co to miało być? Ej, czekaj, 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 ale proszę tutaj dawać odstęp. Nie, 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 nie. Yeti, łaj, wyrzuciłem sobie miecz! Wyrzuciłem sobie miecz! Widzowie, nie, nie, przysięgam, wyrzuciłem sobie miecz przez przypadek.
Masz przewalone.
Nie, przez przypadek. O nie, o nie, ej, zostaw mnie. Ty masz teraz mój miecz? Nie, nie, nie ma opcji. Widzowie, co ja teraz zrobię?
Oszukujesz.
Ja muszę uciekać. Nie, dobra, wiecie co, widzowie, ja uciekam, dobra. Ja uciekam na Palionowo. Ej, właśnie, przecież na Palionowie, słuchajcie, on nie ma wstępu, przynajmniej tak mi się wydaje, Yeti, ponieważ hejter go wywalił. Ej, czy on tutaj wejdzie? On tu nie wejdzie, widzowie, ale to nie ma znaczenia.
Mój miecz! Przysięgam was, widzowie, że przez przypadek kliknąłem sobie na klawiaturze, bo ja chciałem sobie iść do przodu i <laughs> wyrzuciłem ten miecz. Co jest? O, tu jest! Tutaj jest Yeti!
Szkoda, że mogę wejść na palionowo!
Jakim cudem?
Ty podły!
Jakim cudem? To jest niemożliwe! Dobra, widzowie, musimy się gdzieś ukryć szybko. Ukrywamy się może... O, mam pomysł. Dobra, w tym miejscu na pewno nas Yeti nie zauważy.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, o, szybko, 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 szybko. Dobra, tutaj jesteśmy w muzeum i ja cię kręcę, widzowie. Palion miał rację. To był po prostu tragiczny pomysł i faktycznie nie jest dobrze, że my tutaj próbujemy się ukryć, ale spokojnie, Yeti nas tutaj na razie nie znajdzie. Niestety my nie mamy miecza. <laughs> To był tak zły pomysł, słuchajcie. On tam jest za nami, niestety my nie możemy w ogóle się ruszyć. Musimy tutaj poczekać, aż ten Yeti się uspokoi. No i widzowie, jutro zobaczymy, bo mamy plan na tego Yetiego. Mamy plan, musimy go jakoś złapać, musimy naprawdę się z nim rozprawić i już niedługo, słuchajcie, ten plan będzie wchodzić w życie.